Sponsorem programu jest Orlen.
Nie wiem, czy to jest aktualne, czy to jest z kiedyś. Gdybyś nie był siatkarzem, to byłbyś?
Albo aktorem, albo tenisistą.
No to właśnie tego aktora chciałam się uczepić.
Okej.
Przeczytałam, że to miał być aktor, który jednak ma sporo do czynienia z kamerami. I to jest marzenie z dzieciństwa, czy które urodziło się trochę później?
A myślę, że to się urodziło trochę później, ale zawsze jak coś opowiadam, o czymś mówię, to bardzo mocno gestykuluję i staram się oddać pełen obraz tej sytuacji, o której opowiadam. Dlatego myślę, że bardzo często słyszałem takie opinie od chłopaków, że byłbym dobrym aktorem i myślę, że by mi się to podobało.
A stand-uper też, bo to, co pokazałeś na Balu Mistrzów Sportu, kiedy odbieraliście nagrodę za Złoto Mistrzostw Świata i tłumaczyłeś Vitala Heynena, no to taki dało całkiem fajny popis możliwości twoich.
Nie, to był taki krótki epizod, raczej w stand-upie nie widzę się, pewnie jakiś taki żenujący żart powiem i od razu bym się spalił, także na pewno tam kariery nie zrobię. A ten jednorazowy występ myślę, że wyszło fajnie, wyszło dokładnie tak, jak miało wyjść i cieszę się, że po prostu wywołało trochę uśmiechu na twarzach.
A jakbyś miał zagrać w filmie, to komedia romantyczna, kino akcji, czy coś jeszcze innego?
Nie, chyba to by była jakaś taka lekka, głupkowata komedia. W tym myślę, że bym się sprawdził najlepiej.
Sponsorem programu był Orlen.